Niedziela, piwo piję i nie tyję. Wieczorny bieg. Nie jest łatwo, bo pod górkę. No ale tak trzeba. Pogoda, deszcz, ślisko, ale i tak lepiej niż upał. Ponad połowa planu za mną, już prawie siedem kilometrów. Za dzisiaj plan to był dyszka. Zwolniłem, bo kolano boli. Tętno cały czas było anaerobowe. Przeszedłem na aerobowe. No i cisnę dalej. Może cel zwiększymy trochę więcej niż ponad dyszkę dzisiaj. Zobaczymy, jak pójdzie. Cel osiągnięty. dziesięć kilometrów. Trochę powyżej pięćdziesięciu dwóch minut. No bez szału. Rewelacji nie ma. Do życiówki daleko. No ale wracam po czasie do biegania i zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze w tym wszystkim nie poddawać się i cisnąć do przodu. Ja już mam tak we łbie nasrane, mózg rozwalony, że przez to kolana rozwalone. A w zasadzie jedno, bo zamiast sobie spokojnie potruchtać, to na każdym treningu chciałbym więcej osiągać. No ale z innym podejściem to będzie dupa po prostu. Więc trzeba dawać z siebie wszystko, cele założone osiągać. A teraz to sobie potruchtam po osiągnięciu celu. Właśnie tym truchtaniem przebiegłem pierwszy swój półmaraton w życiu. I generalnie wszystko w porządku. Poza tym, że przebiegłem to bez żadnego przygotowania. Można powiedzieć, niedawno wróciłem do biegania po przerwie. Nigdy nie biegałem takich dystansów. Mało tego, nie zabrałem ze sobą żadnych batonów, żadnej glukozy, żadnego izo, nic. A wcześniej z dwie godziny, trzy przed biegiem zjadłem tak naprawdę tylko zwykły obiad u mamusi, można powiedzieć. I nie ma rzeczy niemożliwych. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że wczoraj wieczorem bachnąłem dwa piwka i dwa driny, to już w ogóle jest to, znaczy tego generalnie nie pochwalam, tak? Tylko generalnie chodzi o to, że nie ma rzeczy niemożliwych, ale podziwiam każdego, kto przebiegł półmaraton, czy to właśnie z przygotowaniem wcześniejszym, czy miał ze sobą właśnie glukozy i inne duperele, izo, bo generalnie jest to mega ciężkie zadanie. Ostatnie pięć kilometrów, ból Łydek nie do opisania. A teraz napięcie w nich szok. Generalnie słuchajcie, krótkie podsumowanie tego wariactwa dzisiejszego. Generalnie jak mówiłem, żeby coś osiągnąć, no to trzeba mieć trochę w głowie nierówno pod sufitem i tak dalej, bo ja nigdy nie przebiegłem dystansu półmaratonu, a dzisiaj mi się to udało praktycznie bez żadnego przygotowania. Mało tego, jak spojrzałem sobie na Stravę, to od czasu, kiedy wróciłem do biegania jako takiej aktywności, to pobiłem wszystkie rekordy możliwe, które do tej pory miałem podczas tego półmaratonu. Także nie wiem, jak to możliwe. Jak wspominałem, nie miałem żadnego izo, batonów, glukozy. To był błąd, ale to zaraz. Ale nie miałem tego i da się to zrobić, tak? Bez większego przygotowania. Ból łydek na ostatnich pięciu kilometrach, coś nieprawdopodobnego. Ból łydek po biegu, coś nieprawdopodobnego. I mam wrażenie, że to właśnie przez ten brak izo i przez brak węglowodanów. Jestem już po kurczaku. Domowe piwko piję mojej roboty, tak na dobrą sprawę, pszeniczne. W związku z czym jakoś coś tam białka dostarczyłem, <laughs> jakichś płynów, nie najlepszych, ale zawsze pszeniczne, ok. No i batonika zjadłem, więc jakieś węglowodany wlazły. Dlaczego o tym wszystkim mówię? <clears throat> Bo często siedzicie na kanapie i mówicie do siebie, że nie dacie rady i tak dalej. Macie przed sobą gościa, który dał radę przebiec półmaraton bez żadnego praktycznie przygotowania. I da się to zrobić. Ja nie mam nic specjalistycznego. Tak jak mówię, nie zabrałem nic ze sobą, izo, batonów, a powinienem to mieć. Wtedy uniknąłbym pewnie bólu łydek, bólu mięśni i przebiegłbym to jeszcze szybciej. A co śmieszne? Wiecie, w ile przebiegłem ten półmaraton? Dwie godziny i jedną minutę. Podobno dobry wynik to poniżej dwóch godzin. No to jak na pierwszy raz to chyba nieźle. Jakbym zabrał ze sobą to izo i te batony, to myślę, żebym dał radę. Ale nie ścigałem się jakby z czasem, po prostu biegłem. Co więcej, butów też nie mam jakichś specjalistycznych. Najtańsze w Decathlonie kiedyś kupiłem, bo uważam, że najpierw biegamy, coś robimy, osiągamy, a później inwestujemy w sprzęt, a nie, że ja sobie kupię hoki, nie wiadomo jakie sroki i tak dalej, wydam na to kupę kasy, a później nie pójdę w ogóle biegać albo pójdę raz i stwierdzę, że mi się to nie podoba. Bo generalnie podsumowując, nie róbcie takiej głupoty, bo tak jak wspominałem, wczoraj na wieczór wypiłem dwa piwa i dwa słabe drinki wprawdzie. Dzisiaj biegałem na wieczór. Biegałem na wieczór wcześniej jedząc obiad, załóżmy trzy godziny, zwykły obiadek, nie to żeby to było nie wiadomo jak pełnowartościowe. Zrobiłem to, ale wy tego nie róbcie, bo może to być niebezpieczne. Ja mam po prostu narąbane we łbie i biegnę i po prostu stwierdziłem, o dobra, przebiegłem dychę, jakichś rekordów specjalnie nie wykręciłem, jak się okazało, wykręciłem później na aplikacji. No ale mówię, dobra, to teraz sobie potruchtam. No i tak sobie potruchtałem do piętnastego kilometra, jak mówię, jak mam piętnasty, pojawiał się osiemnasty, mówię, no kiedy jak nie teraz ten półmaraton?
No i dzisiaj go właśnie machnąłem. Także podsumowując, nie bądźcie tak głupi jak ja, bo problemy z kolanami, później te mięśnie przez brak nawodnienia, węglowodanów i w ogóle, no to była po prostu walka. Także w taki sposób tego nie róbcie, ale mój przykład dowodzi tylko temu, że da się to zrobić. Pierwszy półmaraton w życiu zaliczony. Myślę, że może być krytyka, może nie być. Ja to robię dla siebie, przełamuję swoje jakieś granice, słabości. Mam w głowie nawalone, że po prostu jak już coś robię, to robię do końca. I, i tak to zrobiłem po prostu. Ale generalnie to moje życie, nikt go za mnie nie przeżyje, nikt za mnie nie umrze. Może dla kogoś będę inspiracją. No, tylko róbcie to mądrzej. Pozdrawiam, na zdrowie i cześć. Jastrząb. Piwo piję i nie tyję.